Witajcie w kolejnym odcinku serii Naturalne Poranki Blisko Natury, w której odkrywamy skarby Dolnego Śląska. Dzisiaj to słowo skarb nabierze dosłownego znaczenia, bo ten pociąg zabierze mnie do wnętrza historycznej kopalni złota w Złotym Stoku. Trochę pozwiedzamy, ale też przygotujemy dwa pyszne, złote śniadaniowe dania, wzbogacone oczywiście o produkty Tarczyński Naturalnie. Dotarłam już na miejsce i widzę mojego pierwszego gościa, który na co dzień oprowadza turystów po tym niezwykłym miejscu. Piotrze, gdzie się teraz znajdujemy?
Znajdujemy się w kopalni złota, w Złotym Stoku, w miejscu, gdzie od tysiąca lat ludzie wkuwają się w te skały, żeby odnaleźć właśnie to, co tak bardzo wzbudza ich ciekawość.
Czyli złoto.
Dokładnie.
Ile kilometrów korytarzy tutaj się znajduje?
Przez cały ten okres historii takich chodników jak ten ludzie tutaj wykopali przy użyciu ręcznej pracy ponad trzysta kilometrów.
No to ja się nie mogę doczekać, żeby odkryć wszystkie tajemnice, które kryją się w tych korytarzach, bo to miejsce wzbudza moją ciekawość.
Wszystkie tajemnice stoją przed tym otworem.
Ruszajmy! Tysiąc lat historii kopalni. Czy te tysiąc lat historii znajdziemy właśnie na tej makiecie?
Ta makieta pokazuje pole wydobywcze, pole zachodnie. Takich pól mamy kilka, ale to jest najważniejsze, bo właśnie tutaj było najwięcej prac górniczych przez ostatnie stulecia. O tej tysiącletniej historii kopalni ciężko nam opowiadać, bo niestety wraz z czasem wiele źródeł i dokumentów zaginęło. Najstarsze źródło, na które się powołujemy, to źródło z tysiąc dwieście siedemdziesiątego trzeciego roku, kiedy Henryk czwarty Probus nadaje, dobry książę Wrocławia, nadaje tej osadzie pierwsze przywileje górnicze i wszystko zaczyna się na dobre. Przez kolejne wieki górnicy wydrążą tu skomplikowane labirynty i tym samym wyciągną miliony ton złotonośnych rud na powierzchnię.
Ja przeszłam już kilka kilometrów po tej kopalni i nie widziałam żadnego złota. Moje pytanie jest takie, gdzie jest złoto?
Droga Adrianno, w takim razie zapraszam Cię w miejsce, <laughs> gdzie będę mógł Ci to złoto pokazać.
No i to rozumiem, nareszcie znalazłam złoto w tej kopalni. Ile złota tu wydobyto?
Przez cały ten okres historii, ponad tysiąc lat, górnicy wydobywając te złotonośne rudy pozyskali około szesnaście i pół tony czystego złota.
szesnaście i pół tony. Ciężko to sobie wyobrazić. To dużo czy mało?
Gdybyśmy to zebrali w jedną całość, szesnaście i pół tony złota, powstałaby kostka o wymiarach metr na metr.
To nie wydaje się wiele. Może jest bardzo cenne, drogie.
Dziś to jeszcze jakieś ponad cztery miliardy złotych, ale na przestrzeni dziejów, no to już potężna, niepoliczalna dla nas wartość.
Założę się, że oprócz tego złota w tej kopalni kryją się też niezwykłe historie, a może nawet legendy?
Tak, ta kopalnia ukryła wiele takich tajemnic i za chwileczkę jedną z nich Ci ją pokażę.
Chodźmy.
To idealne miejsce do opowiadania historii i legend.
A taką najbardziej znaną legendą tej kopalni jest właśnie powiązana bezpośrednio z historią, z wydarzeniem z roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego, gdy dochodzi do katastrofy górniczej i na, w tej kopalni zawala się najbardziej złotonośny szyb, który był nazywany Złoty Osioł. Podczas zawału w kopalni zostało wielu górników i legenda głosi, że pewna kobieta, która niezmiernie kochała swojego męża, ruszyła mu na ratunek do kopalni. Niestety kobieta nigdy z tej kopalni nie wyszła, ale w kopalni został jej duch. To jest dobry duch kopalni, który pomagał zaginionym górnikom i podawał im pomocną dłoń.
No dobrze, jak miała na imię ta kobieta?
Nazywa się Gertruda.
To chodźmy poznać Gertrudę.
Zapraszam.
Widzieliście mojego męża, ma na imię Herman i jest tutaj górnikiem. Nie wyszedł z kopalni po zawale. Pomóżcie mi go znaleźć, proszę. Podejdź tutaj. Podaj mi rękę. No.
Jak widzicie, kopalnia Złoty Stok skrywa niejedną tajemnicę. Ale nie jest tajemnicą to, że każdy dzień trzeba zacząć od pożywnego i naturalnego śniadania. Jakie śniadanie tym razem przygotuję na Dolnym Śląsku? Znacie mnie. To będzie coś, co połączy tradycję i nowoczesność. Odwiedzając Dolny Śląsk i kopalnię w Złotym Stoku, warto zatrzymać się tu na dłużej. Na przykład w jednym z wyjątkowych pensjonatów, taki jak ten za mną. To zabytkowy pensjonat Złoty Jar. Przepiękne miejsce. Takie miejsce z tradycją prosi się o tradycyjny przepis, dlatego ja dzisiaj przygotuję świszcz. To dolnośląskie danie podawane na wyjątkowe okazje, na wyjątkowe śniadania, na przykład te świąteczne. Ale co kryje się za nazwą świszcz? Już Wam mówię. Świszcz to danie przygotowane z kaszy, tradycyjnie z kaszy jaglanej wymieszanej z suszonymi owocami. Ja mam dzisiaj żurawinę, morele i śliwki. Do tego możecie dodać trochę ziół, warto dodać łyżkę masła. Do słodkiego i aromatycznego świszczu będzie pasował słodko-wytrawny wiśniowy sos. Dlaczego akurat wiśniowy? Bo niedaleko kopalni znajduje się przepiękny wiśniowy sad. Legenda głosi, że jeden z opiekunów tego sadu, jeden z sadowników w ramach podziękowania za dobrą opiekę został zamieniony w jedno z drzew i do tej pory jest częścią tego wyjątkowego miejsca. Jak taki wiśniowy sos przygotować? Wystarczy do odrobiny wiśni dodać sok jabłkowy, zimne masło i wasze ulubione przyprawy. Może to być kardamon albo cynamon.
W międzyczasie, jak redukują się wiśnie, warto przygotować zieloną sałatkę, która cieszyć będzie nie tylko oko, ale też nasze kubki smakowe. Bazą sosu do sałatki będzie po prostu miód, sok z cytryny i olej rzepakowy z odrobiną soli i pieprzu. Do tego zielone sałaty i oczywiście czerwona cebula pokrojona po prostu w piórka. Jak wycisnąć z cytryny soki do ostatniej kropli? Warto ją wcześniej trochę ponaciskać i nią trochę poturlać. Kolorowy świszcz, sycące parówki, zielona sałata i czerwony sos, bo w mojej kuchni nie liczą się tylko kolory, ale też najlepsze, naturalne składniki. Jak ten sos pachnie! Mam nadzieję, że odtworzycie ten przepis w swojej kuchni i sami się o tym przekonacie. Ale odrobinę tego sosu zostawcie teraz na patelni i to w nim odgrzejcie parówki. Parówki sto procent z szynki tarczyńskiej naturalnie nie wymagają gotowania. Wystarczy chwila podgrzania w sosie i pożywne śniadanie na szychtę, czyli zmianę w kopalni albo inne wyzwanie dnia gotowe. Słodko-słone połączenie to dobry pomysł nie tylko na obiad, ale też właśnie na śniadanie. W mojej kuchni uwielbiam wyszukiwać zapomniane, tradycyjne receptury, ale też tłumaczyć je na współczesny kulinarny język. Łącząc tradycję z nowoczesnością, pamiętajcie, żeby zawsze wybierać produkty z czystym składem, no i oczywiście bez konserwantów. Odkryłam przed Wami kulinarne tradycje Dolnego Śląska, ale czas teraz, żebym ja odkryła historię pensjonatu Złoty Jar, gdzie czeka na mnie kolejny gość. Gosia, Maciek, prowadzicie niesamowite, przepiękne miejsce. Opowiedzcie mi o nim trochę więcej.
Prowadzimy to miejsce od dwa tysiące czternastego roku, czyli tak naprawdę to już jest ósmy rok. Ósmy rok i na początku, kiedy przejęliśmy ten obiekt, był dość, służył celom kolonijnym, można tak powiedzieć. My wymyśliliśmy, że zrobimy tutaj dobrą kuchnię, wrócimy do oryginalnych wystrojów, do lat dwudziestych, bo budynek jest oryginalnie z lat dwudziestych. Nazywa się Złoty Jar, bo o tym chyba zapomniałem powiedzieć, że to jest najważniejsze. Jest położony w Złotym Stoku, przy Złotym Potoku, obok kopalni złota, więc wszystko jest związane ze złotem tutaj.
Byłam już w kopalni, odwiedziłam wasze niezwykłe miejsce, ale jakie jeszcze atrakcje znajdziemy tutaj w regionie?
Jest średniowieczna osada górnicza, która pokazuje, jak górnicy pracowali bez użycia prądu. Można zobaczyć samemu, wciągnąć trzytonowe wózki, można podnosić wielkie skały. Naprawdę fantastyczne miejsce, zwłaszcza dla panów, kiedy chcą się wykazać. Jest też tajemnicza sztolnia Ochrowa, która przez dwieście lat w ogóle nie było, nie było wiadomo, gdzie ona jest, nie było żadnych map. Udało nam się ją odkryć i to na, naszą rodziną, naszymi siłami udało nam się taką tajemnicę odnaleźć i teraz turyści mogą przez nią przejść.
Niesamowite.
Ale jest też jeszcze tutaj taka ścieżka i to jest najdłuższy i najstarszy w Polsce szlak pieszy, którym można przez dwadzieścia jeden dni iść przez całe Sudety i sobie odpoczywać w takich miejscach jak Złoty Jar właśnie.
Wydaje mi się, że na Dolnym Śląsku można spędzić nie tylko weekend, <laughs> ale Przyjechać tutaj na miesiąc i
Całe życie można.
Całe życie.
albo całe życie.
<laughs>
Ten Dolny Śląsk zaskakuje mnie i za każdym razem zakochuję się w nim coraz bardziej. Za każdym razem też dowiaduję się o kolejnych <laughs> wyjątkowych miejscach, które mogłabym odwiedzić. Moi drodzy, gratuluję Wam przepięknego miejsca, urządzonego z niebywałą dbałością i sercem, bo to widać tutaj na każdym kroku.
Dziękujemy.
Ja chciałabym dołożyć małą cegiełkę i zaproponować Wam złote śniadanie, które może Wam posmakuje, może kiedyś je przyrządzicie w Złotym Jarze.
Tak, jestem, ja, jestem na tak.
Super, ja przyjmuję zaproszenie.
To zostawiam Was tutaj, żebyście się jeszcze chwilę zrelaksowali, a ja idę gotować.
Do roboty.
<laughs> Do roboty!
Dzięki serdeczne.
<laughs> Do Złotego Stoku przybyliśmy w poszukiwaniu złota, ale dzisiaj, po setkach lat poszukiwania tego drogocennego kruszcu, prawdziwym skarbem tego regionu są oczywiście lokalne produkty, takie jak kiszonki. Ja mam dzisiaj wyjątkową kiszonkę. Przygotowałam pesto z kiszonego czosnku niedźwiedziego. Co wykorzystam w tym śniadaniu oprócz tego pesto? Sadzone jaja podane na złotym sosie, bo jak złoty stok i złoty jar, to oczywiście złoty sos. To danie uzupełnię parówkami sto procent z kurczaka tarczyński naturalnie. Przepis zaczynam od przygotowania złotej, chrupiącej szalotki, pokrojonej w plasterki, obtoczonej w mące i usmażonej na głębokim oleju. Do złotej szalotki przygotujemy złoty sos. Tak naprawdę to tradycyjny polski sos, czyli sos przygotowany na zasmażce z masła i mąki, z odrobiną cydru w tym przypadku i słodkiej śmietanki. Ja dodam też złote przyprawy, czyli kurkumę i najdroższą przyprawę świata, czyli szafran. Wiecie, co to szafran? Szafran to pręciki krokusów. A dlaczego jest taki drogi? Bo do tej pory szafran zbierany jest ręcznie. Jaki jest sekret tego, żeby śmietana dodawana do sosu nigdy się nie ważyła? Jest kilka zasad. Śmietanka powinna być bardzo zimna. Gaz powinien być wyłączony i musicie bardzo powoli dolewać śmietanę do sosu. Zdradzę Wam pewien sekret. W dawnych czasach ten sos słodzono karmelem. Ja dzisiaj go posłodzę miodem, bo odrobina słodyczy nawet w wytrawnym sosie działa cuda. Czas na mistrzowski śniadaniowy duet, czyli jajka i parówki. Jajka sadzone i idealnie pasujące do nich delikatne w smaku parówki sto procent z kurczaka tarczyński naturalnie. Jajka najlepiej smażyć na maśle z dodatkiem oleju. Dzięki temu masło oraz jaja się nie przypalą.
Dwie komory sprawiają, że jedną porcję parówek mogę wykorzystać już teraz, a drugą zabrać do pracy albo wykorzystać na kolację. Wszystkie składniki mam już gotowe, więc ten gęsty, aromatyczny, złoty sos ląduje na talerzu. No i umówmy się, te idealne sadzone jaja zatopione w tym złotym sosie wyglądają przepięknie. Do tego pesto, trochę szalotki, no i parówki.
Cześć.
Idealnie trafiliście, moi drodzy, moje złote danie gotowe.
Cześć.
Musicie koniecznie je spróbować, proszę bardzo. To są sadzone jaja ze złotym szafranowym sosem, pesto z kiszonego czosnku niedźwiedziego, smażoną szalotką i parówkami sto procent z kurczaka.
Bez wahania.
I jak?
Mm.
Mega dobre.
Pycha.
I czosnek niedźwiedzi to jest bardzo lokalny nasz przysmak.
Właśnie próbowałam tak dobrać to, co u was tutaj najlepsze w regionie, te wasze lokalne skarby.
Ja myślę, że za takie śniadanie trzeba słono zapłacić, a my płacimy złotem.
<laughs> To mi się podoba.
A ja myślę, że te złoto najpierw trzeba wybić monety.
Czy idziemy wybijać dukaty?
Tak.
Tak jest.
Zawsze chciałam to zrobić, to chodźmy.
Obiecaliśmy zapłacić ci złotem, ale
Nie powiedzieliśmy, że będziesz musiała użyć swojej siły i wybić te dukaty sama.
Mój drogi, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Użyję siły szefowej kuchni. Pełną parą, rozumiem.
Śmiało, pełną parą.
Zobaczmy, co z tego wyszło. No słuchajcie, mój pierwszy złoty dukat. Taką zapłatę za moje gotowanie, to ja rozumiem. Tak kończy się poranek pełen przygód w kopalni Złoty Stok. Nie tylko poznaliśmy historię tego miejsca, ale też jego legendy. Nie tylko szukaliśmy złota, ale znaleźliśmy też najcenniejsze skarby tego miejsca. Są to oczywiście regionalne produkty, które połączyłam z lokalnymi tradycjami i parówkami Tarczyński Naturalnie. Tak powstały dwa przepyszne śniadania, na które przepisy znajdziecie na stronie naturalne poranki kropka p l. Mój pociąg już na mnie czeka. Ruszam dalej w trasę i widzimy się na kolejnych przystankach naturalnych poranków.